W tym przewodniku pokażę Ci dokładnie, jak możesz handlować na demo całkowicie za darmo na Phemex, który jest profesjonalną giełdą kryptowalut. Przede wszystkim oczywiście potrzebujesz konta Phemex i w tym celu polecam, abyś przeszedł poniżej tego filmu, ponieważ z linkiem poniżej tego filmu uzyskasz dostęp do najlepszych możliwych nagród za rejestrację do 800 dolarów amerykańskich, które możesz następnie wykorzystać do handlu. Więc jeśli jeszcze nie masz konta Phemex, przejdź poniżej tego filmu, utwórz swoje konto, a potem możemy zacząć handel na demo. Po zarejestrowaniu się na Phemex możesz od razu przejść do handlu na demo. Nie musisz wpłacać żadnych środków. W górnej sekcji najedź kursorem na kontrakt, a następnie przejdź do handlu symulacyjnego. A teraz jesteśmy w oficjalnym pulpicie nawigacyjnym handlu symulacyjnego Phemex, który jest zasadniczo tym samym co handel na demo. Możesz zobaczyć w górnej sekcji zastrzeżenie. To jest handel na demo. To są symulowane aktywa, a zyski oczywiście nie są prawdziwe. Również straty nie są prawdziwe. Więc zasadniczo możemy handlować bez żadnego ryzyka. Przede wszystkim nie tylko możesz handlować kontraktami terminowymi na handlu demo Phemex, ale także handlować botami, więc jeśli chcesz ćwiczyć handel botami, możesz to również zrobić na Phemex, ale w tym przewodniku skupmy się na handlu długimi i krótkimi pozycjami w Bitcoinie z dźwignią. Przede wszystkim masz do 550 tysięcy USDT na swoim koncie handlu demo. Możesz również zobaczyć, że to właściwie MUSDT. Pozwól, że powiększę, co oznacza MOK USDT, więc to jest 100 symulowanych, to są tylko fundusze demo. Teraz, jeśli chcesz zmienić aktywo, możesz to zrobić w lewym górnym rogu. Możesz zobaczyć tutaj wspierane kryptowaluty. W tej chwili Phemex wspiera 6 aktywów do handlu demo i zawsze polecam wybierać Bitcoin, ponieważ Bitcoin jest oczywiście wiodącym aktywem kryptograficznym, a cokolwiek robi Bitcoin, cały rynek kryptowalutowy będzie podążał za nim. Teraz jesteśmy na wykresie Bitcoina, który jest UBTCM USDT, co oznacza Bitcoin MOK USDT i teraz możemy rozpocząć handel demo. Jeśli chcesz otworzyć transakcję, możesz przejść do prawego górnego rogu. Tutaj chcesz upewnić się, że jest ustawione na otwarcie, ponieważ mamy zakładkę otwierania i zamykania. W tym przypadku oczywiście chcemy otworzyć transakcję. Teraz możesz również zmienić dźwignię tutaj, ustawmy ją na 10 krat, to całkowicie w porządku. Nie chcemy używać większej dźwigni na początku. Teraz możemy użyć zlecenia limit lub zlecenia rynkowego. Zawsze wybieram zlecenie rynkowe, ponieważ chcę być od razu w transakcji. Następnie przesuwamy to na samą stronę, ponieważ chcemy zainwestować wszystko, a potem możemy kliknąć na otwórz długą pozycję.
Po prostu potwierdź to, a potem będziemy w pozycji. Teraz widzimy, że transakcja została zrealizowana tutaj. Mamy również przegląd transakcji na dole. Teraz, co możemy zrobić, to dodać zlecenie realizacji zysku i stop loss, co jest niezbędne do handlu. W dolnym przeglądzie możesz zobaczyć TP, SL. Kliknij na ten ołówek, a potem możemy edytować to tutaj. Dla realizacji zysku ustawmy 59 tysięcy, a dla stop loss ustawmy 57 tysięcy, a następnie klikamy na potwierdzenie. Teraz możemy nawet zobaczyć na wykresie, że mamy stop loss i realizację zysku. Jeśli chcesz edytować realizację zysku lub stop loss, po prostu kliknij ponownie na ołówek, a potem możesz po prostu edytować ustawienia tutaj. A jeśli chcesz natychmiast wyjść z transakcji, masz kilka opcji. Przede wszystkim możesz skorzystać z sekcji zamykania tutaj. Jeśli chcesz całkowicie wyjść z transakcji, przesuń to w prawo, a następnie kliknij na zamknij długą pozycję, ponieważ w tym przypadku mamy długą pozycję. Alternatywnie, co możesz również zrobić w dolnej sekcji, co również wolę, ponieważ jest to szybsze i łatwiejsze, możesz po prostu kliknąć na rynek, co zamknie całą Twoją pozycję, więc kliknij tutaj, klikamy potwierdź i teraz możesz zobaczyć, że natychmiast wyszliśmy z transakcji i to jest najszybszy sposób, aby wyjść z transakcji. Jeśli skończyłeś z handlem demo na Phemex, możesz wrócić do handlu na żywo, a aby to zrobić, możemy przejść do górnej sekcji tutaj, wrócić do rzeczywistego handlu, a to teraz przeniesie nas do pulpitu nawigacyjnego handlu na żywo. Więc jeśli chcesz zacząć handlować na Phemex, gorąco polecam, abyś przeszedł poniżej tego filmu, ponieważ z linkiem poniżej uzyskasz dostęp do ekskluzywnego bonusu za rejestrację do 8800 dolarów amerykańskich, który możesz wykorzystać do rzeczywistego handlu, podczas gdy na koncie handlu demo otrzymujesz 550 tysięcy symulowanych USDT.